Dzień dobry, nazywam się Leszek Wierciński, jestem pracownikiem Grupy Producenckiej Owoców i Warzyw BWB Podlasie w Siemiatyczach. Nasza firma zajmuje się produkcją owoców i warzyw. Od 2013 roku zaczęliśmy produkcję ziemniaka jadalnego. W tym roku, 2019, zaczynamy z ziemniakiem z przeznaczeniem na sadzeniaka. Rozpoczęliśmy współpracę z firmą Solana Polska, która należy do ścisłej czołówki firm z zakresu nasiennictwa, produkcji i dystrybucji ziemniaków, sadzeniaków. Na naszych polach sadzimy właśnie wczesną odmianę Lilly. Jest to odmiana, która charakteryzuje się bardzo wysokim plonem handlowym, co było dla nas bardzo ważne. Jest to odmiana odporna na parcha, zarazę ziemniaka, alternariozę, a także na wady miąższu. Wierzymy, że współpraca z firmą Solana Polska przyniesie wymierne korzyści dla obu stron.